Latarka. Ponieważ byłem siódmy z ortografii, tata dał mi pieniądze, żebym kupił sobie, co będę chciał. I po szkole wszystkie chłopaki poszły ze mną do sklepu, gdzie kupiłem latarkę, bo to było to, czego chciałem. To była śliczna, kieszonkowa latarka, którą oglądałem na wystawie za każdym razem, jak przechodziłem przed sklepem w drodze do szkoły. I teraz okropnie się cieszyłem, że ją mam. Po co ci latarka? Zapytał mnie Alcest. No, odpowiedziałem, na przykład po to, żeby bawić się w detektywa. Detektyw ma zawsze latarkę, żeby szukać śladów bandytów. Aha, powiedział Alcest, za to ja, gdyby tata dał mi tyle forsy, wolałbym sobie kupić jakieś ciastko, bo latarki się zużywają, a ciastka są pyszne. Chłopcy się roześmiali i powiedzieli Alcestowi, że jest głupi i że ja dobrze zrobiłem, kupując latarkę. Pożyczysz mi swojej latarki? Zapytał Rufus. Jeszcze czego? Powiedziałem. Jak chcecie mieć latarkę, to sami zostańcie siódmymi z ortografii. I poszliśmy do domu obrażeni i nigdy już nie będziemy się do siebie odzywać. W domu pokazałem latarkę mamie, która powiedziała: O, co za dziwny pomysł, ale przynajmniej nie będziesz nam hałasował nad uchem. A teraz idź odrabiać lekcje. Poszedłem na górę do swojego pokoju, zamknąłem okiennicę, żeby było ciemno i zacząłem się bawić, kierując krążek światła, gdzie tylko się dało. Na ściany, na sufit, pod meble i pod łóżko, gdzie przy samej ścianie znalazłem kulkę, której szukałem już od dawna i której bym nigdy nie znalazł, gdybym nie miał mojej ślicznej, kieszonkowej latarki. Siedziałem właśnie pod łóżkiem, kiedy otworzyły się drzwi mojego pokoju. Zapaliło się światło i mama zawołała: Mikołaj, gdzie jesteś? A kiedy zobaczyła, że wychodzę spod łóżka, zapytała, czy upadłem na głowę i co robię po ciemku pod łóżkiem. Wytłumaczyłem jej, że bawię się latarką. A mama powiedziała, że zastanawia się, skąd mi do głowy przychodzą takie pomysły i że na pewno wpędzę ją do grobu. I jeszcze: spójrz tylko, jak ty wyglądasz. I masz mi natychmiast zabrać się do odrabiania lekcji, pobawisz się później. I naprawdę dziwny pomysł ma twój ojciec. Mama wyszła, zgasiłem światło i zabrałem się do pracy. Bardzo fajnie odrabia się lekcje przy latarce, nawet jeżeli jest to arytmetyka. A potem mama znowu przyszła do pokoju, zapaliła duże światło i widać było, że jest niezadowolona. Mówiłam ci, zdaje się, żebyś odrobił lekcję, zanim zaczniesz się bawić, powiedziała.
Kiedy ja właśnie odrabiam lekcję, wyjaśniłem. Po ciemku? Przy tej idiotycznej latarce? Popsujesz sobie oczy, Mikołaj, krzyknęła mama. Powiedziałem mamie, że to nie jest żadna idiotyczna latarka i że daje niesamowite światło, ale mama nie chciała o niczym słyszeć. Zabrała mi latarkę i powiedziała, że odda ją, kiedy skończę lekcję. Próbowałem się trochę popłakać, ale wiem, że z mamą to nic nie daje. Więc zrobiłem zadanie, jak mogłem najszybciej. Na szczęście było łatwe i od razu obliczyłem, że kura znosi 33,33 jajka dziennie. Poleciałem na dół do kuchni i poprosiłem mamę, żeby oddała mi latarkę. Dobrze, ale bądź grzeczny, powiedziała mama. Potem przyszedł tata, pobiegłem go pocałować i pokazałem mu swoją śliczną latarkę. On powiedział, że to dziwny pomysł, ale przynajmniej nie będę nikomu hałasował nad uchem. A potem usiadł w salonie, żeby poczytać gazetę. Mogę zgasić światło? Zapytałem. Zgasić światło? Powiedział tata. Czyś ty oszalał, Mikołaj? Chciałbym pobawić się latarką, wyjaśniłem. Nie ma mowy, powiedział tata. Zresztą nie mogę czytać gazety po ciemku, wyobraź sobie. Właśnie, że tak, powiedziałem. Poświecę ci latarką, zobaczysz, jak będzie fajnie. Nie, Mikołaj, krzyknął tata. Rozumiesz, co to znaczy nie? A więc nie. I przestań mi zawracać głowę. Dzisiaj miałem bardzo męczący dzień. Wtedy się rozpłakałem. Powiedziałem, że to niesprawiedliwe, że nie warto być siódmym z ortografii, jeżeli potem nie można pobawić się latarką. I że gdybym wiedział, to nie robiłbym tego zadania o kurze i jajkach. Co się stało twojemu synowi? Spytała mama, która przyszła z kuchni. Och, nic, powiedział tata. Twój syn, jak mówisz, chce, żebym po ciemku czytał gazetę. Czyja to wina? Spytała mama. Miałeś naprawdę dziwny pomysł, żeby kupować mu latarkę. Nic mu nie kupowałem, krzyknął tata. Sam wydał pieniądze bez zastanowienia. Wcale mu nie mówiłem, żeby kupował jakąś głupią latarkę. Zastanawiam się czasem, po kim on odziedziczył tę manię wyrzucania pieniędzy przez okno. To nie jest głupia latarka! Krzyknąłem. Och, powiedziała mama, zrozumiałam tę cienką aluzję, ale pozwól sobie zwrócić uwagę, że mój wuj padł ofiarą kryzysu, podczas gdy twój brat Eugeniusz... Mikołaj, powiedział tata, idź bawić się do swojego pokoju. Masz chyba swój pokój, prawda? Ja muszę porozmawiać z mamą. No to poszedłem do swojego pokoju i zacząłem się bawić przed lustrem. Oświetliłem sobie twarz od dołu. Wtedy jest się podobnym do ducha. Włożyłem latarkę do buzi. Wtedy masz takie czerwone policzki. Włożyłem latarkę do kieszeni.
Wtedy światło prześwieca przez materiał i właśnie szukałem śladów bandytów, kiedy mama zawołała mnie na kolację. Przy stole nikomu jakoś nie było do śmiechu, więc nie miałem odwagi poprosić, żeby do jedzenia zgaszono światło, ale miałem nadzieję, że wysiądą korki, jak to się czasem zdarza, i wszyscy będą zadowoleni z mojej latarki. A potem po kolacji zejdę z tatą do piwnicy, żeby poświecić mu, jak będzie naprawiał światło. Nic się nie wydarzyło, szkoda, ale na szczęście na deser był placek z jabłkami. Położyłem się do łóżka i zacząłem czytać książkę przy latarce, a potem przyszła mama i powiedziała: Mikołaj, jesteś nieznośny, zgaś tę latarkę i śpij. Albo nie, daj mi latarkę, oddam ci ją jutro rano. Nie, krzyknąłem. Niech sobie ma tę latarkę, krzyknął tata. I niechże w tym domu będzie wreszcie trochę spokoju. Mama ciężko westchnęła, wyszła z pokoju, a ja schowałem się pod kołdrę z latarką. Nie macie pojęcia, jak jest fajnie. A potem zasnąłem. Kiedy mama mnie obudziła, latarka leżała w głębi łóżka. Nie działała. Nie chciała się zapalić. Oczywiście, powiedziała mama, bateria się wyczerpała. Nie da się jej wymienić. No trudno, idź się myć. A kiedy jedliśmy śniadanie, tata powiedział: Słuchaj, Mikołaj, przestań się mazać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Dałem ci pieniądze, a ty wydałeś je na rzecz, która nie była ci potrzebna i która się zaraz zepsuła. Na przyszły raz będziesz rozsądniejszy. Za to wieczorem tata i mama na pewno strasznie się cieszą, kiedy zobaczą, jaki byłem rozsądny, bo moją latarkę, która nie działa, wymieniłem w szkole z Rufusem na śliczny gwizdek z kulką, który działa bardzo dobrze.